Ja mam takie przekonanie, że dla mnie to jest wystarczająco dużo czasu, żeby sobie to wszystko dograć i sprzętowo, i technicznie i mam nadzieję, że ten czas po prostu szybko przeleci i za te 50 dni będę mógł się stawić na starcie zawodów Pucharu Świata i tam cieszyć się skokami.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Czwartek, drugi dzień października, idzie jesień, idzie zima, pierwsze przymrozki, tak naprawdę to idealny moment, żeby przypomnieć kibicom, że Paweł Wąsek istnieje, żyje i ma się dobrze. Nie wiem, Paweł, czy kojarzysz taką postać Wally? To jest ta taka rysowanka, tam zawsze dużo się działo na tych obrazkach i trzeba było tego dżentelmena w tym biało-czerwonym sweterku, w tej czapce z pomponem znaleźć, bo on tam się chował gdzieś to, a to za parawanem, a to za kimś, a to za czymś. Gdzie ten Wally tak naprawdę się znajduje? No bo wiesz, był Rasnov, Pawła nie ma, było Predazzo, Pawła nie ma, tam kontynentalne puchary, Pawła nie ma, teraz była kampania Orlenu, widzieliśmy na Instagramie, Pawła tam nie ma. <laughs> Paweł, gdzie ty jesteś i gdzie ty byłeś?
No, przede wszystkim w Szczyrku. Głównie zostałem na treningi, chcieliśmy po prostu doszlifować, ustabilizować tą formę. Formę, nie formę, no nie. Ciężko powiedzieć, na jakim poziomie jestem, bo tak jak wspomniałeś, nigdzie nie startowałem, więc nie było jakby tego porównania w zawodach z innymi zawodnikami, ale na samoczucie te skoki się poprawiły, dużo, dużo więcej swobody jest w tych skokach, dużo lepiej mi się skacze, dużo więcej frajdy z tego mam, więc po prostu postanowiliśmy nie śpieszyć się z niczym, nie jechać na zawody, bo wiadomo, przy zawodach jak dochodzi stres, wszystko człowiek chce jak najlepiej, to nieraz to się wszystko znowu posypie, także obraliśmy taki plan, że po prostu zostanę na ten okres w domu, będę trenował sobie w Szczyrku z trenerami, którzy będą dostępni. W większości byli to nasi trenerzy z kadry A, ale wiadomo, gdzieś tam jak się wyjechali na Rasnov czy na właśnie Predazzo, no to z trenerami bazowymi i skakałem, i na siłowni, i jakieś treningi na rolkach, na sali, także no bardzo intensywny, ale myślę bardzo też owocny czas dla mnie.
Był jeden Wally, który chował się na obrazkach i jeszcze był taki Wally, to był taki robocik, była taka bajka animowana, taki film animowany.
Właśnie mi się on kojarzył, a to co dobrze opowiadałeś.
Taki Wally, wiesz, on fajnie wyglądał, dzielnie pracował, ale generalnie to tam jakieś śmieci sobie zbierał, takie, takie. Mimo tego, że dzielnie pracował, to coś tam się zacinało, coś tam nie działało. <laughs> Przepraszam za porównanie, ale trochę tak to było z tobą na początku lata, że uśmiechałeś się, dzielnie pracowałeś, no ale na rozbiegu to nie chciało działać. No i teraz właśnie w Rasnovie trener Maciusiak powiedział mi, że niesie dobre informacje, że Paweł zaczął skakać normalnie. I co to normalnie znaczy i czy ten Wally zaczął <laughs> pracować lepiej?
No tak jakby patrząc na kamerę i też na moje czucie, no to faktycznie gdzieś to wygląda lepiej, no ale tak naprawdę ciężko cokolwiek powiedzieć, bo no tak jak wspomniałeś, nigdzie nie startowałem, nigdzie nie byłem, więc też nie miałem się do kogo porównać, na jakim poziomie faktycznie są te skoki, czy to jest ten poziom taki normalny, o którym właśnie ten Maciek wspominał, czy to, że tak powiem, wygląda tylko dobrze na obrazku, ale to jakby najważniejsze jest to, że ja się w nich czuję dobrze, że mam z nich frajdę i że jestem pełny optymizmu, że faktycznie idzie to w dobrą stronę, a co tak naprawdę to przyniesie, to pokażą najbliższe zawody, na których się pokażę.
Ostatni sprawdzian, połowa sierpnia tak naprawdę, to była Wisła Grand Prix. Ten nieudany krótki weekend dla ciebie, nie pamiętam takiego lata dla ciebie, żebyś miał aż tak długą przerwę, no bo rozmawiamy w październiku i od tego czasu cię nie widzieliśmy.
Tęskniłeś?
Oj, Paweł, tęskniłeś to jest za małe słowo w tych okolicznościach, <laughs> ale bardziej się drapałem po czole, mówię, jak to tam na tej skoczni może wyglądać?
<laughs> Nie no, faktycznie przerwa dość długa od startów, ale no nie, w zeszłym roku zaryzykowaliśmy, jak nigdy nie startowałem we wszystkich letnich Grand Prix, tak w zeszłym roku objechałem wszystkie zawody i wyszło mi to na plus. W tym roku trochę inna taktyka. Planowo oczywiście było, że właśnie startujemy we wszystkich konkursach, ale gdzieś te skoki faktycznie nie wyglądały najlepiej na początku tego lata i też zdecydowaliśmy po prostu po Wiśle, że nie ma co na siłę męczyć się po tych zawodach, że czas może faktycznie skupić się na samym treningu, w spokoju, gdzieś w zaciszu dopracować to wszystko i zobaczymy, może to też się okaże dobra droga, ale z wnioskami musimy poczekać po prostu prawdopodobnie na zimę.
Wisła skończyła się dla ciebie w sobotę i jak to dalej wyglądało? Rzuciłeś torbą ze sprzętem, powiedziałeś nie, w ogóle reset, dość tego, musimy coś zmienić. Czy to jest konsekwencja i to, co wymyśliliście wiosną, latem, to po prostu trzeba tup, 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 cegiełkę po cegiełce dokładać?
Prawdopodobnie rzuciłem wtedy wszystkim, bo zaczynaliśmy urlop. <laughs> Nie no, żartuję. Jakby nie, nic nie zmienialiśmy, jeżeli chodzi o plan treningowy, jeżeli chodzi o jakby sam pomysł na skakanie. Dalej szliśmy tą drogą, którą gdzieś tam sobie wyznaczyliśmy na samym początku i po prostu musiałem się w tym wszystkim odnaleźć. Mam wrażenie, że poczyniłem dobre kroki w tym wszystkim, że gdzieś ta pozycja dojazdowa nie zawsze jeszcze, bo nie zawsze, bo też teraz podczas tego okresu właśnie, gdzie tylko skupiałem się na treningach, też miałem jeszcze z tym problemy, ale w zeszłą zimę podczas zawodów też nieraz zdarzały mi się z tym problemem, więc jakby nie jest to nic nadzwyczajnego, jest to raczej norma, że po prostu czasem to ciało Zmienia się trochę. Też był jeden tydzień, w którym nie czułem się po prostu na siłach, nie czułem się najlepiej. Jakby mnie jakieś przeziębienie brało, no to wtedy faktycznie te skoki od razu wyglądały dużo gorzej. Ale gdzieś to wszystko zaczyna funkcjonować. Też odnalazłem sobie nowy pomysł na lot. Gdzieś to, co funkcjonowało mi w zeszłym sezonie, co myślałem, że po prostu będzie funkcjonować na moje czucie, jakby cała idea, jak to ma wyglądać, to gdzieś już poszła po prostu za daleko i musiałem trochę zrobić przeciwnie. Był jeden trening, że zaryzykowałem, zrobiłem jakby totalnie przeciwnie mojemu czuciu i to zaczęło funkcjonować, więc no po prostu trzeba znajdować takie detale, taki swój sposób na to wszystko i myślę, że powoli to znajduję.
Polski Związek Narciarski publikuje w mediach społecznościowych skok ze Szczyrku. To był skok taki optymalny dla Ciebie teraz? Jak Ty byś go nam skomentował sam jako autor tego skoku? No bo widzimy, no 90 parametrów, koło 100 metrów w Szczyrku, no ale jakie daleko idące wnioski z tego płyną, to nie mi oceniać.
Nie, to był skok z treningu z tego tygodnia we wtorek, na którym oddałem 4 skoki i 2 były naprawdę takie, których byłem bardzo zadowolony, gdzie po skoku gdzieś tam zgłosiłem się do trenera, żeby obgadać właśnie, jak wyglądał ten skok i trener też mi powiedział, że fajnie to wyglądało, nie kombinuj, wskakuj się na razie w to, więc te 2 skoki były naprawdę takie na fajnym poziomie, na pewno jeszcze tam były błędy, na pewno na moje czucie gdzieś tam jeszcze druga faza, można gdzieś to wszystko lepiej dopracować, więcej jeszcze z tych metrów z tego wszystkiego wyciągnąć, ale to był taki skok, który chcemy, żeby to było jak najwięcej, żeby po prostu się to ustabilizowało na takim poziomie, bo wydaje nam się, że to po prostu jest solidny poziom, na którym można potem budować fajne rzeczy.
Słychać, że był to pracowity czas, ale też czas chyba wytchnienia mentalnego, no bo tak długa przerwa od startów jest czas, żeby pobyć pewnie i z bliskimi, i ze znajomymi i coś dla siebie zrobić, bo gdybym tak wziął kogoś, kto nie interesuje się totalnie skokami czy sportem, nie zna Pawła Wąska, mało jest takich Polaków po zeszłej zimie, i pokazał mu twojego Instagrama na pewnym etapie tego lata i jeszcze sprzed tej fotki ze Szczyrku ostatniej, to ktoś prawdopodobnie mógłby tak na czucie powiedzieć, no tak, widać młody, zdolny kierowca wyścigowy, który stara się o angaż w Formule 2 co najmniej, no bo tam masa była tego kontentu i kartingi, i coś tam w Ustroniu się działo, już nie jestem ekspertem, ale po prostu też miałeś czas, żeby porobić to, co kochasz, oprócz skoków chyba.
Zdecydowanie tak, no lato zawsze staram się gdzieś też jak najwięcej wykorzystywać tych aktywności fizycznych na polu, żeby po prostu odciąć też tę głowę, bo wiadomo, lato bywa ciężkie, jest dużo tych treningów na siłowni czy innych, które no nie przynoszą nam takiej frajdy po prostu jak skoki. I też wracając z tych treningów, czy po tych zgrupowaniach ciężkich, po prostu chcę się przyjechać do domu i trochę odciąć od tego wszystkiego, zająć tę głowę czymś innym. No i u mnie to zazwyczaj jest właśnie sport czy motosport, a trochę po zimie otworzyło mi się okazję, tu mnie zaprosił właśnie jakiś team gokardowy, żebym potestował sobie ich gokarda na torze, więc to są takie fajne rzeczy, które są, że tak powiem, też nagrodą za te udane zawody w zimie i po prostu chętnie z tego korzystam, no bo mało jest takich możliwości w życiu, a jeżeli się pojawiają, no to jak najbardziej chcę spróbować i się z tego cieszyć.
Widziałem ostatnio, że Andrzej Stękała też podtrzymuje swoją pasję ścigania się wirtualnie. Cały czas się mierzycie, czy gdzieś tam nie ma na to czasu, żeby się skonfrontować?
Czas może by był, ale trochę nam się rozjechały jakby symulatory, w które ścigamy się. Andrzej, widzę, wkręcił się mocno w iRacing. Ja teraz mocno wkręciłem się w Le Mans Ultimate, nowy symulator, który wypuścili, więc trochę na różnych symulatorach też ciężko się zgrać na wyścig, ale to już jest bardziej skomplikowana rzecz, którą pewnie kibice nie interesuje, ale no już myślę niedługo zacznie się, że tak powiem, taka liga, w której dotychczas zawsze się ścigaliśmy, więc liczę, że znowu tam się teraz w trójkę razem z Andrzejem i z Kubą zbierzemy i znowu będziemy mogli się razem pościgać.
No tam, Paweł, kombinujecie jak koń pod górę, powiem Ci. Za moich czasów to się kupowało formułę na PC, i na klawiaturze się też fajnie <laughs> grało.
Dalej tak można, no ale jakby jak ma człowiek za dużo czasu i się nudzi, to później sobie buduje takie rzeczy.
Nie, no fajnie, fajnie, zazdroszczę po prostu, szczerze zazdroszczę. A propos tego ścigania, jeszcze tak się zatrzymam może tutaj. Fajne spotkanie też na Instagramie widzieliśmy z Kacprem Sztuką. To jest człowiek z twojego regionu, tak naprawdę twój kraj, jak to się mówi, krajanin. Człowiek, który faktycznie stara się o ten angaż do Formuły 2. Tych Polaków tam może być całkiem sporo już niedługo.
Spotkaliśmy się podczas rajdowego Ustonia, gdzie byliśmy zaproszeni ja i właśnie Kacper Sztuka. Kacper Sztuka miał swój namiot z bolidem Formuły Renault, czy jakiś tam, nie pamiętam do końca. Mieli rozłożone symulatory do jeżdżenia, więc no też był bardzo zajęty, bo masa, masa, masa kibiców przyjechała, żeby właśnie się z nim spotkać, porozmawiać, pojeździć z nim na symulatorach, zebrać autografy, także gdzieś tam na chwilę oczywiście zbiliśmy się, trochę pogadaliśmy, też zrobiliśmy sobie mały challenge na symulatorze, ale no tak jak mówię, był bardzo zajęty, masa kibiców przyjechała zobaczyć ten bolid, masa kibiców przyjechała po prostu sobie z nim zdjęcie zrobić, pogadać, a ja sobie tam z tyłu gdzieś siedziałem przy moim gokardzie, bo właśnie na rajdowym Ustoniu też zostałem poproszony, żeby przyjechać właśnie takim gokardem po trasie na kogoś specjalny, co też było Fajnym doświadczeniem przejechać się po ulicach, na których tak naprawdę pokonywałem pierwsze kilometry moje w życiu samochodami czy to motorami. Przejechać się teraz go-kartem po zamkniętej drodze, móc trochę więcej przycisnąć, to też fajne doświadczenie.
Nie wiem, czy byłeś w Tokio kiedykolwiek na mieście, ale tam normalnie takimi go-kartami pomykają po ulicach przebrani za Super Mario i takie różne postacie.
No myślę, że nie tak mocnymi go-kartami, <laughs> ale no słyszałem o tym, słyszałem, ale no wiadomo, może Tokio jest bardziej rozwinięte, u nas jeszcze go-karty na co dzień nie jeżdżą po ustroju, także fajnie, że ja po prostu miałem taką okazję.
<laughs> Chyba nie. Do skoków wróćmy. Czy śledziłeś w ogóle te zawody w Rasnowie w Predazzo? Przy Rasnowie konkretnie się zatrzymam, bo to takie miejsce odległe, trochę egzotyczne, ale dla ciebie ważne historycznie, no bo tam i to podium duetów ze Stefanem Hulą i te dwa zwycięstwa rok temu w Grand Prix. I tu moje pytanie. Mieliśmy te pierwsze podia Ani Twardosz, Dawid Kubacki wygrał w tym roku. Jaki ten Rasnov jest z twojej perspektywy? Bo z jednej strony daleko, długo się jedzie, czasami noce nieprzespane, ale z drugiej strony słyszałem też od kogoś, że to może być ważne w budowaniu pewności siebie w przypadku zawodników, którzy albo dopiero gdzieś tam się budują, albo odbudowują. Jak było z tobą?
No, daleko się tam <laughs> jedzie. Nie no, faktycznie wyjazd do Rasnowa to na pewno taki ciężki wyjazd, ale tak jak mówisz, też może z niego wyniknąć wiele korzyści. Myślę, że mi i te 2 lata temu, czy kiedy to było ze Stefanem Hulą, jak stawaliśmy na podium i właśnie w zeszłym roku, jak 2 razy tam wygrywałem, no to takie zawody na pewno bardzo dużo pewności siebie mi dały i na pewno były ważne w tym całym moim przygotowaniu do sezonu, więc na pewno są ważne, no ale każde zawody są tak naprawdę ważne i na każde warto jechać i zdobywać to doświadczenie.
A Predazzo? Zerkasz sobie w ekran telewizora, a tam przeważnie to, o czym mówimy, to albo upadek, albo kontuzja.
No niestety, trochę się tam przykrych spraw podziało, ale no nie byłem tam, nie skakałem na tych nowych skoczniach, więc ciężko mi coś na ten temat wypowiedzieć, no bo w telewizji wygląda jak każda inna skocznia, wcale tej wysokości za bardzo nie widać, no bo też wiadomo, różne ustawienia kamery, ciężko coś z tego po prostu określić, ale faktycznie to, co gadałem z chłopakami, no to szczególnie ta mała, że jest wysoka parabola lotu, że spada się z wysoka, więc no porównywali to gdzieś do tych obiektów właśnie w Planicy, też ta 90 w Planicy, tam też raczej jest wysoka parabola lotu i też się spada z wysoka, na 120 jest tak samo, więc mówili, że jeżeli mieliby do czegoś porównać, to właśnie do tamtych obiektów.
A ten konkurs duetów w Predazzo, bo to był dopiero drugi w historii Grand Prix po tym twoim ze Stefanem Hulą w Rasnowie. Jaką informacją jest dla ciebie to, że nasi wymiatają? Bo ty się z nimi konfrontujesz, mierzysz, masz kontakt z nimi przez całe lato.
No, bardzo dobrą <laughs> informacją. No, fajnie, że tak poskakali, fajnie, że wygrali. To pokazuje, że jednak te przygotowania, którymi idziemy, wnoszą jakby nasz zespół na wysoki poziom i Jeżeli będę po prostu do nich dobijał, no to wtedy będę miał tę świadomość, że po prostu jest szansa coś namieszać w tych światowych zawodach, światowej czołówce, a nie, że po prostu trzeba odskakiwać wszystkich na maksa i zobaczymy, co w ogóle wtedy uda się pokazać w Pucharze Świata. Także to jest, myślę, dla całego naszego teamu bardzo dobra informacja, że ten poziom po prostu w naszej drużynie jest wysoki.
Niezawodny redaktor Adam Buchholz przypomina, że dzisiaj równo 50 dni do inauguracji Pucharu Świata. To jest dużo, to jest mało. Jak ty to widzisz?
No, wszystko zależy od sytuacji, w jakiej się jest. Wiadomo, jedni powiedzą, że dużo, którzy mają już ustabilizowane skoki, są na fajnym poziomie i teraz tak naprawdę jest ten okres, żeby sobie dostosować sprzęt i można spokojnie czekać na zimę, a dla niektórych będzie to bardzo mało, bo są totalnie rozsypani, nie wiedzą w ogóle, za co się wziąć. Także zależy od zawodnika. Myślę, że ja mam takie przekonanie, że dla mnie to jest wystarczająco dużo czasu, żeby sobie to wszystko dograć i sprzętowo, i technicznie i mam nadzieję, że ten czas po prostu szybko przeleci i za te 50 dni będę mógł się stawić na starcie zawodów Pucharu Świata i tam cieszyć się skokami.
Kiedy ty, Paweł, zmieniasz opony na zimowe? Chyba że na całorocznych jeździsz.
Nie, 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 że na całorocznych. Szczerze mówiąc, po prostu jak mają być pierwsze opady śniegu, wtedy wjeżdżam autem na garaż, ściągam letnie i zakładam zimowe. Nie mam tego problemu, nie muszę się umawiać do wulkanizatora, żeby przekładać, także mam luźną głowę, mogę to zrobić nawet o drugiej w nocy.
To jest bardzo komfortowe położenie. Nie musisz stać w tym sznurze aut, który na Wszystkich Świętych przypomina sobie o tym, że już za chwilę przymrozki i śniegi i tak dalej. Do czego zmierzam? Ano do tego, że to jest taki moment, kiedy kierowca sobie uzmysławia, ok, idzie zima, trzeba być teraz, wiesz, teraz będzie zupełnie inny sezon. No i wy też macie to przed sobą teraz. Mam na myśli to przejście na tory lodowe. Ty wiesz, kiedy ono nastąpi, bo chyba już niebawem, tak na moje skojarzenia.
Tak, już niebawem mamy wchodzić na tory lodowe, mają w Zakopanem nam przygotować. Także dobrze, myślę, że to też jest dla nas na plus, że tak wcześnie wchodzimy na tory lodowe, no bo na nich docelowo skaczemy całą zimę, a jednak jest delikatna różnica na tych torach plastikowych, czy jakiekolwiek są tym w lecie, bo już nie wiem, niż tych tory lodowe, więc dobrze jak najszybciej się po prostu do nich przyzwyczajać, na nich sobie łapać czucie i i po prostu na nich trenować.
A ty jesteś skoczkiem letnim czy zimowym? Masz jakieś takie upodobania, że ja to zdecydowanie wolę ten najazd zimowy, bo jest szybszy, bo jest taki, bo jest siaki, czy nie?
Nie no, zdecydowanie wolę skoki zimą, przede wszystkim kiedy faktycznie jest ta zima, tak jak w Kuusamo, że nie tylko na skoczni jest trochę białego, ale i dookoła jest ta zimowa sceneria, to mi się najlepiej kojarzy ze skokami i w takich warunkach najbardziej po prostu lubię skakać. No ale cóż, latem też <laughs> trzeba skakać, trzeba trenować, ale jeżeli jednak miałbym wybierać, to faktycznie zimę.
No i przypomnę ci te słowa Tadeusza tam wyślę w Kuusamo do góry, on będzie przymarzał taki nieruchomy z tym aparatem jak co roku, ty będziesz tam dygotał pod tym kocem jak zawsze w Kuusamo i wtedy ci powiem, że kochasz tę dyscyplinę <laughs> sportu.
<laughs> No, nie tak jest, ale i tak jakby lepiej chwilę pomaznąć tam u góry przed jednym skokiem niż w lato przy 30-stopniowym upale robić dwa treningi dziennie na skoczni, także dalej, dalej zima wygrywa.
Mówisz, że Zakopane, że Wielka Krokiew, że tam mają być te październikowe pierwsze skoki na torach lodowych, czyli Zakopane, nie Predazzo, tak?
Pomidor. <laughs> Nie wiem teraz, czy mogę sprzedawać jakieś informacje. Nie. Ale nie no, to jakby myślę, że to nie jest żadna tajemnica. Tak, mamy zgrupowanie w Zakopanem i po prostu będziemy korzystać z naszych dobrych obiektów.
Nie no, bo trener Maciusiak mówił mi o tym, że dużo znaków zapytania jest. A, że tam niegotowe wszystko w Predazzo, B, że mało danych mają od organizatorów, 3, że pogoda, 4, że te skocznie nie wiadomo, czy są do końca bezpieczne, więc to Zakopane było opcją od dłuższego czasu. To ma duże znaczenie, że jednak nie poskaczesz tam w tym Predazzo latem, czy po tym wszystkim, co słyszałeś, to może i lepiej?
Myślę, że w dzisiejszych czasach nie ma to aż takiego znaczenia, bo te skocznie nie ma w nich nic nadzwyczajnego, jak w tych starych obiektach, gdzie faktycznie na rozbiegach były jakieś trzy półki, gdzie dobijały, czy jakiś zeskok miał dwie bule, więc te dzisiejsze skocznie, które są budowane, raczej nie ma w nich nic nadzwyczajnego, jedzie się raczej jak po stole, wszystkie są budowane mniej więcej na jeden styl. Chłopaki porównują tę skocznię do skoczni w Planicy, na której też oddałem wiele skoków, także myślę, że to nie jest nic, nic strasznego, można spokojnie na nią przyjechać, myślę, oddać dwa treningowe skoki, wszystko będzie wiadome, także nie martwię się tym jakoś.
No bo w Pekinie było tak samo.
No dokładnie, no wiele, wiele, wiele razy się jechało na nową skocznię, na zawody i tak naprawdę nie mówiło się, dobra, jestem tu pierwszy raz, to odpuszczam te zawody, w przyszłym roku jak przyjadę, to już będę wiedział. Skacze się tak samo, technika jest ta sama, po prostu trzeba zrobić swoje i tyle.
Powiedziałeś, że skocznie miały kiedyś dwie bule. Ty mnie zaciekawiłeś. Jaka skocznia miała dwie bule?
Iron Mountain.
<laughs>
Nie no różnie, no Iron Mountain mi się kojarzyło, że właśnie było tak, później troszkę tak i dopiero tam dalej było normalnie. No różne kiedyś te skocznie były, tak, czy Brotterode, moja ulubiona skocznia, no to też faktycznie tam wjeżdżając w przejście, to się czuło, jakby było nagle tak. Jednym to przeszkadzało, drugim to pomagało. Ja z tego, co kojarzę, dobrze mi to funkcjonowało, więc właśnie myślę na tych starszych skoczniach, gdzie były takie niespodziewane rzeczy, dobrze było wtedy wcześniej przeskakać sobie, przyzwyczaić się do tego, a na tych nowych skoczniach raczej nie ma problemu z tym.
Ja zawsze mówię, kiedyś to było, kiedyś to były czasy.
Dokładnie.
Dobrze, Paweł, nie trzymam cię, słuchaj, kończymy. Ostatnie pytanie, będziemy to weryfikować. Rozmawialiśmy sobie o tym motosporcie. Czy Max Verstappen to zrobi? Czy on dogoni ten duet McLarena, który bije się na te poduszki, który nie chce tego tytułu Formuły 1 w tym sezonie?
No, trzymam kciuki. Na pewno byłaby to bardzo emocjonująca końcówka sezonu, gdyby Max tam się faktycznie na tyle blisko zbliżył, że mógł jeszcze powalczyć o ten tytuł. Wiadomo, niby wszystko jest możliwe, ale no na pewno potrzebowałby wiele szczęścia i dobrego bolidu. Ale cóż, będę kibicował, będę trzymał kciuki i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas, zawsze to doceniamy, miło Ci było zobaczyć, ale kolejny raz to już chyba na skoczni nareszcie.
Mam nadzieję. Chyba że przyjeżdżasz na weekend do Ustronia.
A jeżeli zapraszasz, to i ja przyjadę w takim razie. Jedyne co potrzebuję to transport, nocleg i pokrycie paliwa i będzie fajnie.
Do Ustronia zawsze zapraszam. Może być ciężko, a nie no, ogarniemy.
I te opony jeszcze w pakiecie, żebyś <laughs> wymienił.
<laughs> Ale musisz mieć na felgach.
Okej, no dobra. Dogadamy się poza anteną już.
Tak jest.